Mam samochód jeszcze na tarczkach i jestem właścicielem firmy. Czy muszę wypisywać urlopówki i odpoczynki tygodniowe sam sobie?
Tak, trzeba. Nawet w przepisie jest taki zapis, że jeżeli przedsiębiorca osobiście wykonuje przewozy i jest zobowiązany wystawić zaświadczenie o działalności, to podpisuje to zaświadczenie jako kierowca i jako przedsiębiorca, czyli w dwóch miejscach. Trzeba wypisywać sobie. Przy wykresówkach można oczywiście też wypisywać wykresówki, czyli data i z tyłu na odwrocie ciach, ciach, dwie krechy w diagramach, także 24 godziny był to urlop, czy jakiś tam odpoczynek i tak dalej. Ale w tej sytuacji, jeżeli jest to tylko i wyłącznie ruch krajowy, to ja bym polecał wypisywanie jednak zaświadczenia. Znacznie szybciej niż powiedzmy brać 14 wykresówek i je rozrysowywać, opisywać nazwisko, imię, nazwisko. Pamiętajcie, że w wykresówkach musi być wszystko wskazane. Nie może być na przykład Kowalski J, bo w firmie może pracować Kowalski Józef, Kowalski Jan, Kowalski Jonasz, Kowalski January, Kowalski, no jest tych imion pewno na J, tak? A Joanna jeszcze może być, o, też może być Kowalski Joanna, może być. Więc za brak każdego wpisu w wykresówce jest przewidziana kara w wysokości 50 zł, więc nie używajcie skrótów. Dlatego w krajówce, jeżeli Rafał jeździsz, to wypisuj sobie zaświadczenie o działalności na te dłuższe okresy.